Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, kolejna już trzydziesta niedziela zwykła w ciągu roku. Powoli zbliżać się będziemy do końca roku liturgicznego, ale jeszcze troszkę nam tych niedziel zostało, a potem kolejny rok liturgiczny, kolejny, oczywiście w zależności ile Bóg nam czasu jeszcze pozwoli na tej ziemi, na tę Espadolę przebywać, bo nasza ojczyzna jest oczywiście w niebie. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia, na nim dzisiaj bym się chciał skupić. Wyjątkowo troszkę zostać pierwsze i drugie czytanie. Tematycznie powiązana Księga Mądrości, które jest pierwsze czytanie z Ewangelią o faryzeuszu i celniku i tych dwóch postawach. Moi drodzy, faryzeusz, <clears throat> który no, był uczonym, który znał sześćset trzynaście przykazań Bożych, przestrzegał, jak sam mówi, dwa razy w tygodniu pościł, dawał dziesięcinę z wszystkiego, co nabywa i w ogóle był taki super. Nawet całkiem dobrze rozpoczął modlitwę w świątyni do Boga, ponieważ zaczął dziękować. Dziękuję Ci, Boże, tylko że zamiast skupić się na Bogu, skupił się na sobie, że jest właśnie taki fajny, że porównując się z celnikami, z cudzołożnikami, z jakimiś tam złodziejami, on jest w ogóle świetny. No i właśnie, że wypełnia to, wypełnia tamto, inne, jeśli chodzi o Boże przepisy, więc w sumie, Panie Boże, nie mam, nie masz mi nic do zarzucenia sobie też i super, że mnie masz. Tą, tę postawę, kochani, z jednej strony Pan Jezus oczywiście nie pochwala i ten człowiek odchodzi w tej Ewangelii nieusprawiedliwiony ze świątyni, natomiast zastanówmy się, czy czasami w naszym życiu, w naszej duchowości dość często, ja to widzę sobie dość często, taka postawa trochę faryzejska nam nie towarzyszy. Właśnie albo porównywania się z innymi przed Bogiem, że trochę jesteśmy lepsi, w innych trzeba się trochę, trochę słabsi, trochę taka fałszywa pokora, albo właśnie trochę takiego skupienia się trochę bardzo na sobie, co to nie ja. Zobaczcie, że to idzie nawet w takie skupienie się bardzo często na swoich słabościach, problemach. W centrum nie Bóg, w centrum ja. Natomiast koniu celnika, który był kolaborantem, który ściągał podatki, który nie był lubiany, który nie potrafił się za bardzo zapytać, jak się drugi człowiek czuje, czy czegoś mu nie potrzeba, tylko po prostu żądał kasy, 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 jak taki po prostu zawzięty jakiś mega komornik. I moi drodzy, ono, czy o dziwo, e, odchodzi ze świątyni usprawiedliwiony przez Boga nie dlatego, jak postępował, nie dlatego, jaki był jego życiorys, ile nagrzeszył, tylko dlatego, że wypowiedział jedno zdanie: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu, ale nie skupił się na sobie, lecz właśnie na Bogu, na, na Chrystusie. Kochani, to jest bardzo ważna rzecz. Taki pierwszy krok na dzisiaj, abyśmy właśnie nie skupiali się w spotkaniu z Bogiem, ale i w naszej codzienności na swoich tylko sprawach, na swoich tutaj marzeniach, problemach, trudnościach, ale oddawajmy je Bogu i skupiajmy się przez to na Bogu. Boże, Ty prowadź. Boże, niech się pełni Twoja wola, niech się dopełnia, niech się spełnia. Boże, niech się realizuje Twój plan na moje życie, moje, mojego małżeństwa, mojej rodziny, mojego kapłaństwa, mojego wszystkiego.
Natomiast, kochani, drugi krok jest o wiele trudniejszy. Troszkę podprowadza nas też święty Paweł w dzisiejszym liście do Tymoteusza, że on daje z siebie ofiarę. Ofiarę, gdzie krew będzie przelana. Przecież wiemy, został ścięty mieczem w Rzymie, tak? Po połowie pierwszego, to sześćdziesiąty bodajże czwarty rok pierwszego wieku naszej ery po Chrystusie, gdzie zostaje osamotniony. Mówi, na początku w mojej obronie nikt przy mnie nie stanął. Moi drodzy, ten drugi krok, ten trudniejszy w tym ustanawianiu Boga i podporządkowywaniu Bogu, wszystkiemu ustanawianiu Go na pierwszym miejscu w naszym życiu, to jest krok poświęcenia Mu życia. To jest naprawdę wejście, że chcę wypełnić Twoją wolę, nie trochę, nie na osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt sześć procent, na sto procent. To znaczy, że ja się Tobie już poddaję. Ja chcę, żebyś Ty przejął kontrolę na wszystko, co jest we mnie, co wychodzi ze mnie, czym działam na zewnątrz. Kochani, jedna taka historia Chiary Petr-, Petrilli, która, Petrillo, przepraszam, która, no niesamowita Chiara Petrillo, niesamowita kobieta, która poświęca swoje życie po to, żeby ratować życie drugiego człowieka, dokładnie swojego dziecka. Pierwsza ciąża, dzieciątko urodzone tylko pół godziny żyło, druga niewiele więcej niż pół godziny, trzecie dzieciątko zdrowe, rodzi się zdrowe, ale Chiara, która już wtedy chorowała, niestety ta choroba już przeradza się w nowotwór, no i w przeciągu troszkę ponad roku u, u, umiera, zostawia swojego synka, zostawia swojego męża. Myślę sobie, kochani, o takiej pięknej młodej dziewczynie Helenie Kmieć, która wyjechała wiedziona Bożą miłością, wypełnieniem woli Boga do Boliwii na misję, jako wolontariuszka, misjonarka. I tam zostaje też zamordowana przez tamtejszą ludność. Moi drodzy, zastanawiam się, czy ja bym potrafił tak poświęcić. Ja chciałbym, żeby Bóg był w moim życiu na pierwszym miejscu. Ja bym chciał, żebym realizował Jego wolę. Tylko problem pojawia się, kiedy ta wola jest trudna. Kiedy ta wola Boża zaprasza mnie, czy zmierzysz się z oddaniem życia za życie? Czy zmierzysz się z tym bólem, z tym cierpieniem, z tą niedowładnością, z tym medykamentem natury fizycznej, duchowej, psychicznej, z jakąś niedo-, niewła-, nie, nie, że będziesz w czymś niewładny, że gdzieś będzie jakiś problem, że będziesz miał jakiś sobie brak, dysonans? Nie wiem. Nie wiem. Z jednej strony bardzo bym chciał, moi drodzy, słuchając dzisiejszego słowa, e, chcąc ustanowić Boga w centrum, który pociąga e, w górę, wzwyż. Natomiast z drugiej strony wiem, że często włącza mi się strach, lęk, racjonalizm, że, że często nie potrafię. I może te przykłady tych świętych kobiet niech nas też jakoś usposobią do tego pytania, a może ukierunkują: Jezu, weź mnie już przemień, weź mnie przeoraj, żebym był już tylko Twój, prawdziwie Twój i wiedź mnie, gdzie chcesz mnie zaprowadzić, byleby nie zdradzić Ciebie, byleby dać Ciebie komuś, byleby tak przejść przez życie, żeby ono naprawdę miało jakość, żeby dojść do Ciebie, do nieba, ale też żeby zostały jakieś ślady po mnie, że ktoś znajdzie dobro, prawdę, miłość Boga dzięki tym śladom, które pozostawi Twoje, moje życie. Niech dobry Bóg Was prowadzi, uświęca, błogosławi nasz Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.